Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez. Nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane do nas z głębi Jego serca. I posłuchaj dziś tych słów. Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. No, wielu stara się usłyszeć w życiu Boży głos i otrzymać od Niego wskazówki dotyczące swojego życia przez sen, wizję czy nawet objawienie się anioła. Podczas kiedy Bóg dał nam sześćdziesiąt sześć ksiąg zapisanym Jego głosem, z czego dwadzieścia siedem z nich jest o wiele lepszych niż pozostałe trzydzieści dziewięć, bo należą do nowego, lepszego przymierza, które zostało ustanowione w oparciu o wiele lepsze obietnice. No, jeśli pragniesz otrzymywać specyficzne Boże prowadzenie i słyszeć Boży głos i wskazówki do swoje, dla swojego życia, czytaj regularnie Biblię, a zwłaszcza Nowy Testament, a szczególnie listy apostolskie, ponieważ one są skierowane do Kościoła, czyli do ciebie i, i do mnie. I w nich Bóg mówi o tym, jak mężowie mają a, miłować swoje żony, a żony szanować swoich mężów. Bóg mówi w tych listach, jak a, rodzice mają wychowywać dzieci, a dzieci mają być uległe swoim rodzicom. Mówi o tym, jak pracownicy mają traktować e, swoich e, pracodawców, jak mają traktować siebie nawzajem. Faktycznie Biblia mówi w tych listach skierowanych do Kościoła o wszystkich dziedzinach naszego życia. Jest to, jest to podręcznik, jest to instrukcja obsługi dla naszego życia. Badaj ją i czytaj regularnie. Za każdym razem, kiedy otwierasz swoją Biblię, słyszysz Boży głos. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.